Dobra.
Ta transmisja też nie powinienem mieć, facet mnie wkurwił i każe egzaminy.
Wiesz, Kaczorek, gdzie ten chłopak się utopił?
Hmm?
Przy tej wysepce.
Wiem, a ja w ogóle się zdziwiłem, bo słyszysz, to czyli ta wysepka, ona się tworzy, jakby ona się oderwała z dołu i ona tam powietrze chyba musiało być, bo jak było tam napisane w tych wiadomościach, że ta wysepka...
Tak. Znaczy, prawdy się nie dowiesz, bo oni mogą powiedzieć, że się oderwało i wypłynęło. Nie? A, z widzenia. Dobra. Ja zaraz już wiem, kto to jest. Już zaraz będę wiedział.
Wiesz, ogólnie pewnie ten typ mógł też spanikować i dlatego mógł się, dlatego tylko tak się nie złapał.
Nie. Oni płynęli sobie do tej wysepki, tak jak zawsze. Nie?
No to my też. Ale jak skurcz,
No. I dwóch dopłynęło, trzeciego skurcz złapał i poszedł na dno. I tamci kurwa spanikowani zostali na górce, a czwarty na rower i kurwa i spierdolił.
a czwarty to było, że ich jest czterech.
A tamten został sam sobie i ból, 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 ból.
Aha.
Tylko tyle co zadzwonił po straż, bo tamci kurwa bali się z tej wyspy już kurwa się ruszać.
No kurde. Ale to szybko go wciągnęło. Przez chwilę to ja miałem wyobraźnię, że tam jakaś pompa zadziałała i zaczęła go wciągać.
<clears throat>
Ale nie, słabo ogólnie.
Dobra. Do znajomego napisałem z tych okolic, co powiedział, że go właśnie kojarzy.
Znaczy ogólnie jak jest...
Z Maniochy właśnie. No mówię, to te chłopaki, co w tamtym roku kurwa pływały.
No pewnie tak. Ogólnie jak skurcz cię łapie w wodzie, to powinieneś się pierwszy położyć na plecach i wziąć duży wdech i leżeć. Po prostu na wodzie. Aż czekać, aż skurcz cię puści. Bo inaczej to jak panika wejdzie, czy będziesz machał
No.
No, najlepiej na plecach się położy, dobrze mówię.
nogami, to... Na plecach, tak. No bo ja wiem, bo ja chodziłem przecież 6 lat na basen, ja tam też ratownicze takie stawałem. To wiem.
Blink Queen, Alison rozsyłała linka, to gór musi trzeba przegnać.
Ja też miałem problem, bo mnie łapało w łydce prawej, mnie zawsze łapał skurcz.
No ale widzisz, no kurwa, nawet nie przypuszczałbyś, kurwa, z jednej strony zobacz, kurwa, faktycznie teraz jak spojrzeliśmy na to, że jak my tam pływaliśmy i faktycznie by kogoś skurcz złapał, to jest przejebane, bo normalnie idzie gdzieś stanąć, a tam kurwa staniesz i tak zjedziesz.
Ja to bym się uratował.
Bo to pamiętasz wtedy, jak żeśmy próbowali na tą wysepkę wchodzić, co mieliśmy jeden miejsce tylko gdzie?
No i jakby mnie złapał skurcz, to na przykład w łydce to bym po prostu zrobił albo...
A jak Martynę by złapało, albo mnie by złapało, mnie byś uratował?
O, ciebie to było ciężko, Martynę to jeszcze bym dał radę.
No. No.
Znaczy jakbyś nie panikował i byś się mnie słuchał, to prawdopodobnie wyszlibyśmy z tego cało.
Na plecy ci bym wszedł.
Jeszcze bym ciebie złapał i byś poszedł ze mną na dno.
No właśnie to jest najgorsze właśnie, że kiedy się topisz, to jak osoba do ciebie podpływa, to bardziej właśnie ją łapiesz i możesz tą osobę utopić.
Kaczor, z liścia.
A powinien zachować bardziej spokój.
No i raz kiedyś było gdzieś na jakimś filmie czy coś, że ratownik gościa normalnie ratował, nie?
No widzisz.
Hmm?
Podjechał do niego, podleciał do niego i wyjebał mu bombę normalnie, nie?
No tak,
Żeby się uspokoił, cześć? Albo żeby w ogóle nawet...
bo tak robią. Ale tak robią.
Ogłuszyć go!
Tak robią. Tak robią, że ten... Mi kolega to też tłumaczył, który jest ratownikiem.
Tak.
Mówi, że jak się strasznie panikuje, to dla własnego bezpieczeństwa ratownika to musi zatrudnić mu w łeb.
Ty, no ale dobra, Kaczor, ty. Ja to się dzisiaj dowiedziałem, że szpachla pływać się umie, kurwa. Jaszczur to wiedziałem, ale szpachla?
Szpachla też nie umie?
No a my, kurwa, chodzimy zawsze po tym rancie chwiejnym. Ja to się wpierdolę, no to ja sobie dam radę, kurwa, nie?
No to właśnie, i właśnie taki jaszczur czy szpachla, no to u nich to najbardziej jest takie, że mogą spanikować i się utopić.
A tam nie wyjdzie. A stamtąd nie wyjdzie.
No.
Osoba pływająca ma problem wyjść, kurwa, a osoba, która nie umie pływać, pójdzie, kurwa, o tak, jak kamień w pizdu zjedzie.
Jeśli zjeżdżasz do wody lub wpadasz do wody, nabierz powietrza dużo i trzymaj w płucach i jak będziesz jak balon idzie od razu nie na dno ściągnie, tylko będziesz pływał na wodzie.
Wiesz, dlatego na ten drugi jak pójdziemy, ewentualnie, no to tam, wiesz, tam to zejście jest łagodne, więc tam widziałeś, tam jest zupełnie inne zejście do wody.
Ja to się nie boję, a mnie to kiedyś prawie morze wciągnęło, dziadek Leszek to mało zawału nie dostał, jak kiedyś pływał.
O, dziadka, kurwa, o mało nie przestraszyłeś?
No bo ja poszedłem, to było tak wiało nad morzem, a ja dzieciak, kurna, i lubiłem pływać, to wskoczyłem w te fale większe, bo się, wiesz, sobie wyobrażałem, jak w tych filmach oglądam takie duże fale i tak zaczęły one mnie zalewać, zalewać. I ten dziadek zaczął się bać, krzyczał, że mnie zaraz może fala wciągnąć.
Tak?
A ja wtedy nie pomyślałem, że prąd cię ściąga od dołu nad morzem.
To następny TeamSpeak user. No ja. Wiem, że ty.
Zapomniałem w ogóle o tym. A wtedy miałem ile? 7 lat. Gówniarz byłem. Ale mnie zawsze ciągnęło do wody, jak lubię pływać. Strasznie. Teraz przestałem. Nie wiem, dlaczego skończyłem też pływać na basenie.
Najlepiej to zacząć pływać, nauczyć się pierw na plecach pływać, położyć się na wodzie po prostu i tyle.
Ja pierwszy raz się nauczyć pływać w ogóle.
Tak. No ale wiesz, no to musisz zacząć od podstaw, nie? Bo cię wrzucą kurwa na środek jeziora, to musisz, wiesz, pierwszy.
Ja się, Kaczor, sam nauczyłem pływać i pierwszą sztuką, jaką się nauczyłem, to było na pieska. Później nauczyłem się na żabkę pływać.
Ja w sumie chyba podobnie, wiesz?
I zacząłem pływać trzymając się kołków i tak pływałem, pływałem, jak zacząłem tonąć, czy coś, łapałem się kołka. I przy kołkach pływałem przy brzegu.
Kurde.
I tak powoli, powoli, powoli się nauczyłem pływać.
A, bo ty, ale czekaj, ty uczyłeś się tam na stawie?
Ja w podstawówce chodziłem na basen i nauczyłem się.
Sam się nauczyłem na stawie, bo mnie stary kiedyś pierdolił, kurwa, i chuj z tego było, bałem się potem wody.
User left your channel.
Sam właziłem do wody i powoli, powoli sobie
A.
User joined your channel.
pływałem na pieska przy tym.
No rozumiem.
To u nas, ja mówię, było
Konnichiwa.